Na bombeczce też zmienimy. Trzeba szukać po prostu. I spróbujemy sobie założyć robaka od osmu. A może biały spróbujmy. Może właśnie przypominać larwę. Ten biały. I co ważne, ja łowię tam pod drzewkiem, bo celowo chciałem właśnie wędkować w miejscu, gdzie może być to dobra kryjówka dla karpi. I z takiego drzewka mogą właśnie jakieś robaczki też spadać. Więc to jest też pożywienie. A ryby wiedzą, gdzie podpływać, by się najeść. No tak jak powiedziałem, robactwo na pewno spada z tego drzewka. To jest na pewno dobra miejscówa dla karpi. Blisko burty też one lubią kopać, podgryzać spod burt, bo tam pędy roślin młode, one lubią też to po prostu podjadać. Ryją w ogóle karpie często też w burtach, więc myślę, że to jest dobre miejsce.